Kurwa.
To mi
Halo, halo, cześć, dzień dobry.
Ej, no.
Witam was. Dobra, przywitały was eleganckie dźwięki ekipy Gaminity and Solid Team.
Ja mam trzeci sobie go.
Dzisiaj mi towarzyszy Mr.
O Boże.
Adamo 15,
Aha, witam, witam.
Kitty, Rolnik Tanas,
Siema.
Elo.
O Boże.
Lew Leon oraz <laughs> mający problemy z utrzymaniem moczu Bolek.
Hejo.
Cześć, witajcie.
To było piękne.
Ej, powinienem zaryczeć.
Czekajcie,
No.
teraz zaryczeć.
Leon, jak ci skrzynki podobają?
Mm.
Pewnie mraźnie.
Jak Leon nie będzie wytrychem otwierał.
Otworzę je z donate'ów.
Jak on
Spokojnie.
Otworzę jest donate.
wytrychem to będzie otwierał.
Jak ja wreszcie się wszystkich dwójek pozbyłem, gościu. Choć kurwa, jeszcze jedna mi została. Ja
Właśnie. Tak swoją drogą to gramy dzisiaj
Dobra, to później.
Auto, nie? Na 3-4.
na własnych zasadach, tak. No to
Czekaj.
3.
3, 4.
4.
O co chodzi?
To nie jest To nie jest
<laughs>
<laughs> Dobra,
Ja
zamówienie.
O nie,
jest. O, dobra.
kliknąłem to.
dlaczego semi-pro jakiś? To chyba bot.
O Boże.
<laughs> Jak go tam od razu pocisnął.
Jedź Kitty. O
Ej,
Jakie
nie, to
Minecraft!
spowolnienie, kurwa.
zwolnienie.
<laughs>
O kurwa.
Minecraft.
Się nie doskoczę.
Slow motion.
No nie, został mąż.
Dokładnie, gramy w slow motion delikatnym dzisiaj, żeby tak było troszeczkę śmieszniej i ciekawe.
O nie.
Ej, kto mnie zamienił?
Nie, sorry.
O, jak my tu rumbla mamy.
A mnie... Ktoś mi busta tak do kurwy, że gościu nie wiem gdzie jadę.
Ty, jak Leon to trafił, nie? Jak go zwolniło.
Kurde. Dawaj! Nie, Green, to nie jesteś po mojej tej.
Kolce ma gość.
O kurde.
Uważam.
Bolek ma kolce, gościa.
Ty, Tanas nie jest z nami, mówi, że ktoś ma kolce, ja Bolkowi drogę zajechałem, nie?
O nie!
Jak się tam ciągnął z
Ja,
Nie ma
tym?
ty.
gościu.
A najlepsze jest to, że jak masz kolce, to jest wszystko na zwolnieniu cały czas. Ej, a wiecie, co jest najlepsze?
O skurwesyn.
Że my kurwa zawsze graliśmy, jak mieliśmy full nitro.
Leon, nie w tę stronę, kurwa.
Nie w tę stronę. O kurde.
Jakiego buta dostałem jeszcze w takim slow motion strasznym.
Łe.
Nie!
Jaka bramka, brawo.
Jakie small motion, gościu.
Co masakra, ty.
Small motion.
Slow mo...
Revolution.
<laughs> Slow motion.
So motion, motherfucker.
No to nie jest slow motion.
Jak Green dostał kopa.
Jedź, Kitty.
Jedź Leon.
Jadę.
Leon.
Ty, mi pada wyrzuciło na chwilę.
Kurwa.
O Boż, o Boż. O Boże, bole jaki.
Jak to się grać nie da gościu na tym small motion?
Jak Bosch to jest chyba taka pralka była, nie?
Boż.
O kur...
O gol.
Jak on to trafił?
Jaka brama! Leon normalnie pokazał zawodowca teraz.
Nie wierzę.
Jak to Chlemeleon strzelił?
Jak to Leon. Jak to Leon zawodowiec.
Jak Leon odpada teraz.
Aż jestem z siebie dumny, nie?
No jaka brama?
Jak to Seat Leon, gościu.
Bombolada.
Cupra.
No.
Kupia.
Cupra R.
To teraz Cupra ta nas leci.
Właśnie, tak swoją drogą, jak mamy teraz chwilę ciszy, nikt się nie odzywa. Czyli mamy jakieś 2 sekundy, to linki do wszystkich w opisie.
O Boże, mi podbiło się.
<laughs>
To niezły link.
Wesołych świąt, motherfucker.
To lat.
Dokładnie.
Ojeju.
Ja, ale fart. Masz boosta, jedź szybciej, Leon.
Mata bramka.
No nie!
Nie! Weźcie tego Tanasa.
No nie, ale to no nie.
Jak tu ktoś kopa dostał.
Ale tak te nie to powinniśmy w takim, wiecie, spowolnieniu mówić.
To taki prezent świąteczny. Wesoły świat.
Dobra, to jak jest spowolnienie, to mówimy w spowolnieniu.
Ale ty nie musisz się nawet starać.
Kurwa mać.
<laughs>
O ja
Nie.
O, dupcią!
pierdolę. To nie zła dupcia.
<laughs>
Jak wy idziecie latać?
Nie.
No nie wierzę.
O skurwesyn.
Nie wierzę, Tanas.
O, Thanos.
<laughs> Ej, no dobra, weszło.
Brawo, Kitty!
Jak Kitty to wciąga, jak to Rumble jest. Mam przejebane
Jak Kitty
Jak to Kitty już
ten mecz.
to wciągła.
strzeliła?
O Boże, jak ty Tanas zajebiście powiedziałeś.
Jak Kitty to zajebiście zrobiła, patrz.
Wciągła jak kotleta w niedzielę.
O Boże.
O!
<laughs>
Tanas, to teraz leć, żebyś ty...
Jak ona jedzie ci wpierdoli.
Sorry, Kitty.
Ale nie w tą stronę, gościu.
O, sorry, nie w tą stronę.
<laughs>
<laughs>
Oj tam, oj tam. Boże.
O skurwesyn.
Oj, tam Wojtek, nie marudź.
Pakuj walizę.
Bolka, jak się wyjaśnili.
Ten ma kolce pojebane.
No nie!
No i dobrze, ja jak dobrze skupili się na mnie, a Grino zajebał brameczkę i pięknie o to chodzi, patrz, zobacz.
Green to wciągnął znowu.
Green szczytował grę.
Jak ja prezenty rozsypałem, czemu żeście nie zbierali?
Jak on się nabił na to.
Jak dobrze, że ty nie trafiłeś na moje kolce, bo mu odjechał.
No
<laughs>
Jedź Grinie.
to są kolce w Nikolce.
I jak to zabrzmiało? Dobrze, że nie trafiłeś na moje kolce, bo bym odjechał.
Przepraszam, Kiteusz.
Łe, ale brama będzie.
O!
Brama. Nie ma!
Nie!
Nie, brawo! Leon padaka.
Nie, ten ma kolce jebany.
Podskocz Grinie. O nie! Dawaj Grinie!
Jak mnie trafił. Ty, jakie slow-mo to było!
Dawaj! Nie!
Jakie jest mało. Ja.
Jak to było to slow motion?
Jak ja zaporę wyczyściłem na bramce, to nie.
Ale patrzcie, czy to będzie widać te slow-mo tutaj? Patrzcie.
No ale on tu powinien dostać, no i czemu?
No dostał, ale to jest przy piłka, a piłka jeżeli masz i dostaniesz tego, to cię tylko spowolni. Nic więcej.
Dokładnie, nie zbijasz tego.
Jedynie z harpunem to możesz zbić, albo zamrozić.
Jak ja wychodzę?
Zamrożenie też nic nie działa, jedynie wiesz co?
Nie, zostawię piłkę.
Tak? A to jeszcze tak nie miałem, wiesz?
Zostawię ci piłkę w tym miejscu, zgubisz to. O kur.
Jak mnie to
Pięknie.
A, brawo.
minęło.
Asyst.
Kurwa.
Pięknie.
Jak to Mister Adamo 15 strzelił bramkę.
15 przecież.
A ja tu to sobie rądko zrobiłem. Aha.
Jak prawie Greena skasowało.
Wlazła. Przecież go wepchło razem ze mną.
Jak ja chyba będę stał.
Jak myślisz, że dlaczego ja uciekłem? Bo się bałem, że mnie zabije.
To nie jest ping.
Jak Tanas ma zajebisty ping, świąteczny taki na czerwono.
Leć na nas. O Boże.
No, to specjalnie taki, to było zaplanowane, gościu.
O lol.
Jak Thanos ostatnio się za panią Mikołajową
A, brama.
I...
przebierał.
O nie wierzę.
O!
Nie wierzę, no.
Co się stało?
Nie wiem. Ktoś nas nie kocha.
No nie.
O skurwę.
Co? O kur...
No nie, sorry.
Nie lubię tego slow motion.
Ej, do bramki mi wpadłem.
O, no to fajnie sobie poczekamy.
O kurwa, nie, Greenie!
Jedź gościu, jedź.
No patrz, jaka wrzuta, gościu. Ja, ile trwa zjazd ze ściany przy tym slow-mo.
Jak się podrzuciła ta piła.
<laughs> No co, kopa ci dałem.
Leon? <laughs> Ja tam kopniak.
Ja pierdolę, smoł.
No nie.
Ciulu leci.
Ty, weźcie to wybijcie, bo mam fajnego boosta, ale potrzebuję...
Jest!
O, dobra.
Zajebiście.
Jaka bramka tam wpadła.
Czegoś to zajebał tą piłkę. Jak ja miałem ją wybijać?
No ładny, ładny gościu.
Jak ja rozpędzony byłem od bramki, zobacz.
Tam się odbiło od kogoś jeszcze.
Jak my im wszystkie bramki to wciągnęliśmy, można powiedzieć.
Mhm.
Tak jak oni węgorza, kurwa, przed świętami.
Jak ja muszę nazywać?
O Boże.
No to niezłe węgorz.
Nagrywał, wyszedł.
<laughs>
<laughs>
O Boże.
Jak się podbiło przede mną.
Jeszcze z ręki pociągłem, ty, za podanie dla ciebie.
Nie, co... A dobrze w sumie.
<gasps>
Ty, ale nie w tą stronę.
Kitty, obcieramy się maskami.
O
Obciera.
<laughs> Ja pierdolę.
Co porobił?
Ja
Obcieramy się maskami.
No nie wierzę.
Ale brama! Asysta w chuj.
No ale grać we dwoje to my też zajebiście tak gramy, widzę.
Obcieramy się.
Jak on na ZW <laughs> poszedł. To
Nie.
O kurwa.
jest gościu.
Jak on matkę poszedł wyjaśnić, bo ona na wsi siedziała pewnie.
Pewnie. Aha, Tanas nie pojedzie.
Jak on
O Boże.
<laughs> Tanas się nie ruszył z miejsca.
łokieto jej robił.
Chyba zacznie. Boże, to slow motion.
Ej, ale on na drugi mecz wróci, nie? Bo taki jeden mecz to słabo.
To...
Jak ja mu boosta wrzucę, patrzcie.
O skurczybyk.
Tanas... Ej, jest Tanas, pojechał właśnie.
O, ładnie, ładnie, ładnie. Leć, leć, tak do końca.
Dla nas to może odmów. Może zapomniał się montować.
Nie, jak to bot chyba jedzie.
Boże, bot Tanas.
Jaki bot? Tu boty nie wejdą, bot Tanas, tak. Tanas po prostu boosta dostał.
Dobrze, pięknie.
Jak to się zakręciło tam?
Dobra, ona... O kur...
No, to niezłe trafienie.
Boże, jak to zajebiście w tym slow
Ła.
O Boże.
motion wygląda.
No.
Ty, ale jak w slow motion wyglądają chybione strzały.
Ale mnie rozjeb. Perfidnie.
Leon lat...
Toku. O Boże, jak się odbił ode mnie. Ale nie zauważyłem jej.
Jak to leci. Ej, magnes mi się skończył.
Ty, mnie że trafiłem, kurwa,
Nie.
Tak, trafiłeś.
wyliczone.
No nie, Leon. Jak mogłeś? Na święta?
Ja zawsze mogę. Dawaj!
Na święta takie rzeczy robić?
O, jak wyjął.
O. To Kitty.
O Boże, ten przyszedł, cieszył się i chuj.
Ła.
No ale co, wyciągnąłem bramkę przecież gościu ci.
Wyciągnąłem bramkę.
Jak mogłeś wyciągnąć bramkę, która byłaby dla nas?
<laughs> No to nie...
Wyciągnąłeś dla nas bramkę? Ty jesteś udany.
Serio?
No.
<laughs> Serio?
Ja pierdolę, nie.
Ja pierdykam, leciała w bramkę piłka, nie wierzę.
<laughs>
Jeszcze się cieszę.
<laughs> Może się kolana pomyliłem.
Nie!
Problemy z daltonizacją ostatnio.
No nie, z daltonizacją. No to niezła daltonizacja, gościu.
No jak to jest kurwa psychopactwo.
A tu wikerek jest ostry.
Cześć Kitty. I na razie.
<laughs>
<laughs> No cześć, Kitty, na razie.
No tak ładnie jechała,
Wakuj walizę.
No gdzie mi gościu,
Jak Tanas zaraz
gdzie ja chciałem.
kurwa?
bramkę strzeli do swojej.
O Boże, jak ja uderzyłem w Tanasa, on jeszcze piłkę uderzył.
Co?
Jak to kurwa kostka gościu jest.
Ej no! Green!
No co, prezent świąteczny dostałeś z Herosa.
Ty we mnie wjeżdżają.
O Boże, jak
Ale
Ło,
nabiło nas.
pierdolę.
Na
Ale jebnął.
jak na mnie to nabił.
Pana następnego wariata.
O Boże.
O.
Maciory.
No i maciorki wygrały pierwszy mecz.
<laughs> Masz shorty team, kurwa daleko świątecznie, Lucyfer czy coś.
<laughs>
Szatan. Unsub.
Jezu, o Boże.
Czekajcie, zmienimy troszeczkę ustawienia tego,
Ale zmień tego
<laughs>
żeby nie było.
slow motion.
Tak, spoko,
Wyłącz to.
Nie jest to motion jest dobre.
spoko.
Nie.
Wiecie, że mieliśmy limitowanego boosta tak swoją drogą?
No to
<laughs> Tak.
Wiem, pierwszy raz, kurde, właśnie beka.
Dobra, czekajcie, teraz zagramy sobie tym
Właśnie to jest dobre, powiem ci, że na te wszystkie ten taki trzeba sobie po tego busa jednak jechać, to jest spoko.
Dobra, to teraz zmienimy sobie coś takiego. Boisko dalej zostawimy sobie świąteczne.
Oczywiście.
Damy sobie ready i tutaj znowu sobie wybierzemy drużyny auto. Liczę, że nie będę z Leonem.
3, 4.
<laughs> 3, 4. Dobra, ja poczekam, zobaczę, gdzie Leon poszedł.
Leo.
Jesteś z Leonem.
No kurde.
Oj chuj.
Ja.
Nie jesteś ze mną?
No.
Ja.
<laughs> Nie.
No cześć.
Dobra, Tanas, stoimy na bramce, niech Leon...
Nie, dobra.
O, no dobra, Tanas mnie olał.
Pan limitowany but.
O, Adamo, polecieliśmy.
Co to było?
Jak tam leci Adaś?
O, ale mnie zawinęło, ja pierdolę.
Jak my chyba zaczynamy latać.
Nie ma.
Gdzie gościu? O kurwa, gdzie jestem?
Jakie loty tu się będą robić.
<laughs>
Ja na suficie byłem, gościu, przecież.
Jebnij to kurwa!
No ja się wrzuciłam.
Grzesiek! Wyjebać. A nie.
Się wyjebali o mnie.
Dawaj, Leon.
No nie!
O Boże, jakie boom. Szakalaka.
No bo to Heros gościu był.
O chuj.
Ło, Tanas, ładnie.
O nie wierzę, Bolek.
Leon, kurwa.
Jakie to jest ciężkie.
Całe. Kitty ma kolca.
Jak
Zapierdalaj!
Nie!
Kitty się nabiła. Stój!
Jak się śmieję. Ale
No nie, jak się... Ale patrzcie, co zrobiła.
Ole tutaj. O Boże.
<laughs>
Co tam lejesz?
Jakie problemy z nosem nadal ma Bolek. Leci.
Wow!
Łe.
O Boże.
Jak Kitty na sufit poleciała. Ej, weź to wybij.
Nie!
Gol.
No nie.
Jak to Mr.
Pięknie.
1515 Czerkawski strzelił?
Nie, jak ja to drugą asystę zaliczam. Bolek zabrał tutaj tym swoim strzałem.
A nie, to Bolek.
Mhm.
Ty, ja myślałem, że to ty.
Ja na razie asystuję tutaj przy tych bramkach.
User was moved out of your channel.
Aha.
Więc teraz czas, żeby...
Ale ładną bramkę zajebałem.
User joined your channel.
No, ładno,
User was moved
<laughs>
ładno.
out of your channel. Joined your channel.
Dobrze, że po mojej asyście. O, ale żeśmy polatali.
Tak swoją drogą, ludziska, właśnie nie przywitaliśmy pani z TS-a dzisiaj na odcinku, ale nie myśleliśmy, że będzie. On miał ogólnie wyjść.
Tam jest TS. A mnie zablokowało, gość.
<laughs>
User was moved out of your channel.
<laughs> Ale ja miałem takiego boosta ciągłego.
User joined your channel.
User John John Channel.
Ty, jedziesz z tym.
Go, go!
Jak on myśli, że on umie latać. Oj.
Nie!
Nie, kurde, co? Jak to? Czemu tu? Jak oni to pociągnęli tam?
Czemu tu to nie weszło, tu to?
Ja tylko pociągnę. O Jezus.
O kur... O Jezu, mi zasłoniło to!
O Jezus. No to
I
Go, go!
ładnie.
tak się strzela bramki.
Ale...
Ale co wy tak dzisiaj?
User was moved out of your channel. User joined your channel.
<laughs>
User joined your channel.
Coś tu często dużo
Tanas się bawi.
Teraz weź ty, Leon go wyjaśni.
ludzi rzuca.
Jak ty z Arkiem gadałeś?
Jak ta nas...
<laughs>
Ja, bo mi się bramki pogibały. Którą my tu strzelamy?
Ja pierdzielę, Leon, dzięki za zajechanie drogi.
Sorry.
A ja cały czas jeżdżę i boosta zbieram, nie? Jakbym był mi najbardziej potrzebny na świecie.
Kasper.
R.
Pierdol. No kur... więcej was nie było.
No nie, odpaliłem kolce, ten mnie wziął, wysadził.
Dobrze.
Nie!
Jest! Pociągnął. Jak ja to pociągnął.
Jak to leci.
O kurwa.
Oj.
Sorry.
A ty nie ciągnij.
Spoko.
Pakuj walizę.
Oj, dzięki.
Dawaj green!
No nie!
Wes, ale pierdolę.
O ja...
Jak to poszło.
Nie!
Zobacz, zobacz jak mnie ciągnie.
<laughs> Zobacz. Ty, ale jak to zabrzmiało. Ty, zobacz, zobacz jak mnie ciągnie.
Zobacz jak mnie ciągnie.
Boom!
Ja, ale się wysadzają.
O Boże.
Ty, Leon wziął, cały team przeciwników wysadził.
Yeah, triple kill! Ej no.
Jaka brama? Nie wiem.
Nie ma.
O Jezus, ale z tego byłoby coś pięknego.
No jakby to weszło. No i...
Kitty the Tornado, mrał.
O Boże, jakie mrał.
O, jakie... Jak to był? Dobra, bramka.
O moja skąd?
<laughs>
Jak my tu mrał.
Jak my tu mrał, no dokładnie.
Jak my tu mamy mrał team.
O, otarłeś się Tanas o to.
O nie wyjebało mnie.
Otarłeś się o to.
Masakra, to mnie pogniatało.
<laughs> Otarło to.
Sponiewierało mnie to.
No raczej. Dobra, jedziecie, ja zostanę.
<laughs>
O.
Pa co Leon? Jebał wszystkich po kolei.
O Boże. Kto fruwa?
No nie, od kogoś się tam odbije. Masz boosta za karę.
Brawa, pięknie.
No nie!
O!
Brawo.
Jak jeszcze Kitty to strzeliła, nie!
A Kitty, nie! Bramkę strzelę, nie!
<laughs> Nie, no bo to już druga.
<laughs>
<laughs> Ale ładne.
Ja go zaraz kieruję.
Nie, piękne okienko.
Kitty Kerry.
Kitty was kieruje, kurwa. Goście.
Ja zostaję.
No.
Lećcie.
Dobra, to jedziemy, Tanas, dawaj.
Nie ma tak jak dwie bramki, dwie asysty. Pięknie, pięknie. Tanas, nie leć na mnie.
Pakuj walizę.
Jak Tanas w życiu mówił, żeby cię nawet ten nie ruszał.
No właśnie.
No i bardzo dobrze.
Pakuj walizę z tym kurwa
Ja
Jak
jeszcze jakimś tego.
pierdzielę.
Leon z buta dostał.
Weź tego magnesa stąd.
Jest Leon z tym magnesem, gościu stąd, bo... Adam, gościu.
Jaki unik udało mi się zrobić? Nie wiem, kto tam chciał mnie wysadzić.
O Boże. To mnie wyjaśni.
Sorry, Adaś. Ale to wiesz, moc Herosa.
No to była obrona, bo gdyby nie ty, to byłaby bramka.
Konieczna! <laughs>
To byłaby bramka.
Gabuz mi się skończył.
Tak, na nielimitowanym booście boost mu się skończył.
O, kurwa.
No jak żeś to kurde na mnie ciągnął?
Jak ty sam siebie przyciągnął do tego.
Jak tu bus się skończył. O Boże, ten jak się nabił w ziemię.
Stop.
Jaki kiedy z sufitu spadła?
O Boże. Na dupie masz tam.
Ty, nabił się.
O Boże.
Kurwa. Pięknie Kitty, kurwa.
Dawaj, mamy minutę.
To nas to trzeba wyjaśnić.
Leć tam, Adaś.
Jak to nie ja.
To kto dostał kopa?
Nie!
Pewnie Bolek.
Leon wyciągnął piłkę, znaczy krążek.
To ja wyciągłem.
Jak ty wyciągasz,
Leon teraz dostał
Ja wyciągnąłem.
jak Leon ciągnął?
No jak ci mówię, to ci mówię, jak ja miałem tą mackę.
No nie.
I pięknie!
Nie!
Nie.
Brawo! Gitara.
Dwa save'y, dwa strzały, dwie asysty, jeszcze dwie bramki poproszę.
Unsub, kurwa.
Czy jeszcze jedną?
<laughs> Unsub.
Najpierw to trzeba mieć konto.
O ty kurwa.
<laughs>
Jakie tam lagi. Kitty leci.
Jest Kitty.
Kitty leć.
Zobacz, będę grał w to, będę sam buje wpierdalał.
Prosto na greena, tak.
Nie!
O panie.
Ej, bo jak Kofi będzie oglądał ten odcinek, to ja mam przejebane.
Nie!
Bramka nie ma. A już skoczyłem się cieszyć. No nie rusz tego, ja już to tak ładnie brałem tu na kolca.
Kitty już. A! O, Tanas zawija.
A mnie za kurwa.
Tylko Tanas do drugiej, do tamtej bramki właśnie. Brawo.
Nie!
Nie wyrobi się, kurwa.
Ładne przejęcie nim.
Ja jechałem za nim, żeby nie mogłem go dogonić, bo mu chciałem ten.
Ale ja już myślę...
Ja chciałem go rozwalić,
Ja tutaj czekałem.
Ktoś mi boosta wrzucił, gościu.
a nie mogłem.
A ono mnie przefrunęło.
A.
Ale to jest prawdopodobne zwycięstwo, 12 sekund mamy, więc.
O nie.
Wszystko zaplanowane.
Jedziesz, Kitty.
Pojedziemy teraz we dwoje, zniszczymy i zobaczymy.
Dawaj, Leon.
To niezłe zniszczenie.
Ty dawaj to, dawaj to ktoś. No nie. Dawaj Tanas.
Niezłe loty.
Leon, dawaj, dawaj, mocno.
Kurwa.
No ciągnij to.
Nie!
Jest!
A, i tym razem knurki wygrały.
Knurki! Maciurki to knurki.
Tak, dokładnie. Wszyscy mają po jednym.
Jak to MVP dostałem.
Wygrały maciorki, wygrały knurki. Wszyscy są zadowoleni. Tanas wyzywa przeciwników, ale to jest norma. W każdym bądź razie, ludziska,
Tak, deska. Dostałem łaski, jak...
u mnie koniec odcinka na naszych zasadach. Właśnie się zorientowałem, że musimy to powtórzyć, bo nie włączyłem nagrywania.
No chyba nie.
No chyba tak, sorry. Nie, żartuję. Wszystko w porządku. <laughs>
Ale każdy chyba wiedział, że włączyłeś.
Także <laughs> dzięki wielkie za odcinek. Mi towarzyszył dzisiaj Mr. Adamo 15.
Ja bardzo dziękuję, bardzo miło, bardzo było fajnie. <laughs>
Kitty zwana Kiteuszem.
O Boże.
Boluś z problemami z pęcherzem dzisiaj tak trochę.
Elo.
Tanas.
Elo.
Aha, już myślałem, że się nie odezwie, nie tak długo zwlekał. No i oczywiście niezawodny lew z jaskini Leon.
I tak.
<laughs> Ja pierdolę, nie.
Wyzwolił siebie.
Akurat pod wpływem narkotyków.
Dobra, dobra ludziska, koniec. U mnie wystarczy. Kolejny chyba odcinek pojawi się też u Bolka, także was serdecznie do niego zapraszam, żebyście sobie tam też Rocketa obejrzeli. Także dzięki wielkie i do usłyszenia.
Siema.